Cześć, witajcie. Moi drodzy, niegdyś najmocniejsza, a co za tym idzie najszybsze odmiany Seatów. Dziś to samodzielna, niezależna hiszpańska marka, choć w całości należąca do grupy Volkswagena. Mowa oczywiście o Cuprze, a ja zapraszam Was teraz na test i prezentację pierwszego niezależnego modelu tej marki, czyli Cupry Formentor. Po raz pierwszy nazwy Cupra Seat użył w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, oznaczając tak sportową odmianę modelu Ibiza. Później do tego grona dołączył jeszcze między innymi Leon. Natomiast w dwa tysiące osiemnastym roku Seat ogłosił, że, y, ta linia sportowych samochodów Cupra zostanie wyodrębniona jako osobna marka, y, zajmująca się produkcją właśnie samochodów sportowych i z taką nutą sportową, można powiedzieć. Pierwszym seryjnym samochodem marki jest model Ateca, oparty na bazie Seata o tej samej nazwie, a pierwszym niezależnym samochodem, jak już mówiłem na początku tego filmu, jest właśnie Formentor. Zaprezentowany po raz pierwszy w dwa tysiące dziewiętnastym roku, do produkcji, do s-, do salonów trafił w dwa tysiące dwudziestym. Wizualnie, no, trzeba przyznać, że samochód został bardzo fajnie i ciekawie narysowany. Mamy tutaj ostre linie, dzięki temu jest dynamicznie i agresywnie. I mimo że jest to kompaktowy crossover, to to nadwozie ma nawiązywać do nadwozia coupé. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku model ten przeszedł facelifting, dokładnie wiosną. I wtedy zmieniono, przeprojektowano ten przód, przeprojektowano ten grill, który notabene częściowo był zapożyczony od Seata. Po faceliftingu jest to już całkowicie projekt Cupry. Dzięki temu, moim zdaniem, ten samochód zyskał jeszcze więcej tej agresywności i dynamiki. Przeprojektowano również zderzak z tyłu, a także światła LEDowe, delikatnie zmieniło się wnętrze, zastosowano nowe oprogramowanie multimediów. Mój testowany egzemplarz pochodzi z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, tuż właśnie przed tym faceliftingiem. Został mi udostępniony przez Magdę, której bardzo dziękuję i z tego miejsca ją pozdrawiam. A tak w ogóle wiecie, skąd wzięła się nazwa Formentor? To już wyjaśniam. Jest to oznaczenie najbardziej wysuniętego na północ punktu Majorki i według producenta, y, nazwa ta ma odzwierciedlać, y, czar i piękno tego miejsca. No zresztą sami popatrzcie na ten samochód, a następnie wpiszcie sobie w Google Formentor Majorka. Chyba im się to udało, bo i tu, i tam wygląda to dobrze. Początkowo Formentor oferowany był tylko z jedną jednostką napędową.
W wersji V Z jest to skrót od hiszpańskiego słowa veloz. Veloz, chyba dobrze wypowiadam, wymawiam.
Veloz.
Co oznacza nic innego jak szybki. trzysta dziesięć koni mechanicznych, czterysta niutonometrów. Lista wszystkich dostępnych jednostek wyświetli Wam się gdzieś tutaj na ekranie. Obecnie ten model możecie dostać albo z silnikiem benzynowym T S I jeden pięć sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, albo dwa zero trzysta trzydzieści trzy konie mechaniczne. Są również hybrydy typu plug-in, a także jeden silnik wysokoprężny. Uwaga, teraz wszyscy fani niemieckich klekotów będą mieli ciary. dwa zero T D I. I taka też jednostka drzemie pod maską mojego testowanego egzemplarza. sto pięćdziesiąt koni mechanicznych, trzysta czterdzieści niutonometrów. Prędkość maksymalna nieco ponad dwieście kilometrów na godzinę, natomiast przyspieszenie od zera do setki zajmuje mu około dziewięć sekund. Jeżeli chodzi o ten silnik, jest bardzo chwalony, ceniony przez użytkowników. Owszem, może nie jest już ta sama jednostka, co poprzednicy, co kilka, kilkanaście lat temu, bo wiadomo, ten osprzęt musiał się pozmieniać, wszystko przez to, przez coraz bardziej wyśrubowane normy, euro i tak dalej, i tak dalej, wiecie o co chodzi, ale ogólnie motor ten jest naprawdę chwalony i dobrze się sprawuje, nie sprawia kłopotów. Ewentualnie D P F, jak samochód będzie często użytkowany w mieście, turbina bądź koło dwumasowe, ale to przy jakichś tam większych przebiegach. No standardowo jak we współczesnych dieslach. Średnie spalanie około siedmiu litrów w takim cyklu mieszanym. Mój wynik z testu wyświetli Wam się gdzieś tutaj na ekranie i pamiętajcie, że są to warunki zimowe. Bagażnik ma pojemność czterysta trzydzieści pięć litrów, więc to przyzwoicie. Ma regularny kształt, no próg załadunku, jak sami widzicie. Pod tą podłogą mamy koło zapasowe, zestaw narzędzi, jeszcze takie przegródki, można tam schować parę drobiazgów. Są haczyki na zakupy, jest podświetlenie, jest nawet gniazdo dwieście trzydzieści. Tutaj po prawej i po lewej stronie mamy takie dodatkowe dźwignie, za pomocą których składamy sobie oparcie kanapy i w ten sposób możemy sobie powiększyć tą przestrzeń ładunkową. Jest elektrycznie otwierany hak, więc można jakąś przyczepkę pociągnąć. No i tak to się prezentuje. Klapa bagażnika zamykana i otwierana jest elektrycznie.
Po pierwsze, fotele wyglądają naprawdę bardzo fajnie. Tu w mojej testowej wersji tu jest materiał, boczki są obszyte taką ekoskórą, są sterowane elektrycznie z pamięcią ustawień. Jest to crossover, więc wsiada się do tego samochodu wygodnie. A wracając do tych foteli, to oprócz tego, że fajnie wyglądają, no to spełniają swoją rolę, bo mamy tu bardzo dobre trzymanie boczne i zwyczajnie są wygodne. Co do ilości miejsca, ja mam tylko metr siedemdziesiąt i na brak tego miejsca tutaj nie mogę narzekać. Na szerokość, na wysokość też, zobaczcie, nawet moja czapka z pomponem się mieści i jeszcze tego zapasu jest sporo, więc nawet wyżsi kierowcy nie powinni narzekać. Materiały i wykończenie wnętrza. Powiem Wam tak, te materiały wyglądają na dużo lepsze niż są w rzeczywistości. Ogólnie to wnętrze wygląda fajnie i przyjemniej. Widać, że jest tu kontynuowana ta wizja stylistyczna, czyli mamy dużo takich ostrych krawędzi i, i to robi robotę. Naprawdę jest przyjemnie tutaj w środku w, w tej kabinie. Co do materiałów, no zobaczcie, tu mamy taki miękki, co prawda plastik, tu jest taka plastikowa imi-, imitacja jakiegoś takiego aluminium, klamki też są plastikowe, ale tu jest już boczek obszyty tą ekoskórą, miękki podłokietnik, tu niżej dopiero zaczyna się twardy plastik. Tu ta góra też jest miękka, mamy tu takie obszycie, to też ma tak udawać, jakby było obszyte jakąś taką skórką, no oczywiście nie jest. Tu plastikowa imitacja szczotkowanego aluminium, ale tak jak mówię, całość robi naprawdę dobre wrażenie. Kierownica bardzo fajna, z tym dużym logiem na środku, yy, skórzana, bardzo dobrze leży w dłoniach, taka tu ścięta u dołu, multifunkcyjna, obsługujemy tu multimedia, yy, a także asystentów yy, wspomagających kierowcę, komputer pokładowy. Z tyłu mamy jeszcze manetki do manualnej, sekwencyjnej zmiany biegów. Wycieraczki, kierunkowskazy, no te dźwignie są rodem wyciągnięte z Volkswagena. Zegary natomiast to w pełni cyfrowy ekran o przekątnej bodajże dziesięć przecinek dwanaście cala. Yy, czytelne, mamy kilka możliwości jakby ustawień tych zegarów, no i znajdziemy na nich wszystko to, co jest potrzebne. Ja na początku tylko nie mogłem znaleźć temperatury płynu chłodzącego i, i takiego wskaźnika tutaj jakby nie ma. Dopiero jak sobie tu ustawimy, no w ustawieniach to nam się z boku wystawia-, wyświetlają parametry, czyli mamy wtedy temperaturę płynu chłodzącego, temperaturę oleju w silniku, a także temperaturę bodajże oleju w skrzyni biegów.
Jest nawet taki wskaźnik, który pokazuje nam przeciążenia, jak przyspieszamy, czy też hamujemy, skręcamy i tak dalej, więc no są takie y, sportowe akcenty y, tutaj na tych zegarach. Po lewej stronie mamy jeszcze kilka dotykowych przycisków, za pomocą których tam y, uruchomimy sobie światła automatyczne, bądź przełączymy się w taki tryb ręczny. Y, są światła przeciwmgielne, podgrzewanie szyby y, i, i tak dalej. Konsola centralna, ona jest tak delikatnie tutaj skierowana w stronę kierowcy, ekran inforozrywki. I to, moi drodzy, moim zdaniem i nie tylko moim zdaniem, jest chyba największy minus i bolączka tego samochodu. Na to skarży się najwięcej chyba użytkowników tych aut. Pomijając już to, że ja nie lubię za bardzo takich doklejanych tabletów, to chodzi o ten system multimedialny, że on no, nie jest taki do końca intuicyjny w obsłudze. No ja troszkę się musiałem tutaj naszukać, nakombinować, żeby znaleźć jakieś tam potrzebne ustawienia. Nie ma tu też fizycznych przycisków od klimatyzacji. Wszystko robimy tutaj dotykowo. Tu poniżej jest kilka tylko takich dotykowych przycisków od zwiększenia temperatury czy siły nawiewu i moi drodzy, to w ogóle nie jest podświetlone w nocy, więc jak w nocy chcemy sobie zmienić jakieś tutaj temperaturę, no to musimy tak klepać trochę po omacku. Użytkownicy też skarżą się na to, że ten system się często wiesza, że coś nie działa, nie łączy się na przykład z telefonem i tak dalej. No plus za to, że mamy tutaj na przykład Android Auto i Apple CarPlay i on się łączy bezprzewodowo, o ile wszystko działa. Więc no, ten system podobno po faceliftingu został poprawiony, jest nowe oprogramowanie i, i tak dalej i, i mam nadzieję, że, że działa lepiej. Mamy też ambientowe podświetlenie tego wnętrza, to też robi fajną robotę, fajny klimacik i jak y, znajdzie nam się coś tutaj w martwym polu, to, to jeszcze nam się podświetla na przykład tutaj ten, ten boczek, to też daje nam taką dodatkową informację. Jest tu też kilka profili yy, kierowcy, jak na przykład komfortowy do takiej jazdy na co dzień, sportowy. Wtedy nasza Cupra wchodzi na takie wyższe obroty dosłownie dzięki yy, skrzyni biegów, która kręci ten silnik wyżej, trzyma go na wyższych obrotach i, i jest taka bardziej chętna do jazdy. Układ kierowniczy też nam się troszkę usztywnia, to za sprawą mniejszego wspomagania. Dzięki temu mamy lepsze czucie samochodu. Jest też tryb indywidualny, tu ten profil możemy sobie dostosować, ustawić pod siebie, a także offroad. I oprócz tego, że zmienia nam się tutaj widok, jest taki piasek ze śladem opony, to ja nie miałem okazji tego przetestować w żadnym terenie, nawet jakimś takim lekkim szutrowym, więc nie wiem, czy coś się zmienia, czy to coś daje. Więc jeżeli jakiś użytkownik tego samochodu ogląda ten film, to niech napisze w komentarzu, czy, czy to robi jakąś tutaj różnicę.
Poniżej mamy taką dosyć dużą, pojemną, fajną kieszonkę. Są porty U S B C. Tutaj jeszcze dwie dodatkowe kieszonki. Tu fajnie się yy, sprawdza to na, na telefon. Przycisk od uruchamiania silnika. Yy, no, automatyczna skrzynia biegów. Yy, przyciski od zamka centralnego, elektrycznego hamulca ręcznego i yy, auto hold. Dwa uchwyty na kubek, jeden większy. Jak widzicie, bez problemu mieści mój kubek termiczny. On co prawda się tak kiwa, ale nie ma szans, żeby Wam się coś tutaj wylało. I drugi mniejszy na jakieś espresso. Podłokietnik jest miękki, regulowany w jednej płaszczyźnie na długość. Pod tym podłokietnikiem znajdziecie dosyć pojemny schowek. Jest tam również gniazdo dwanaście wolt. Schowek przed pasażerem również oferuje dosyć sporo miejsca. No jest taki plastikowy, surowy. Kieszenie w drzwiach nie są za duże, ale mamy też takie dodatkowe wyżłobienie, więc możemy tutaj sobie też jakąś butelkę z wodą, z napojem wrzucić. Kanapa z tyłu oferuje wystarczającą ilość miejsca jak na tą klasę samochodu. Jest fajnie wyprofilowana i przyjemnie się tu siedzi. O, fajne, fajne są te zagłówki. Miękki podłokietnik tutaj na drzwiach. Nieduża kieszeń, gazetowniki za fotelami zarówno kierowcy, jak i pasażera. Klimatyzacja trzystrefowa, więc tu mamy osobne sterowanie, możemy sobie ustawić temperaturę. Są również dwa gniazda U S B C. Jest podłokietnik. O, dam radę rozłożyć, dam radę. Bo o tym, że są izofiksy, nie muszę wspominać, bo widzicie na załączonym obrazku. Podłokietnik miękki, wygodny. Mamy tu również uchwyty na kubek. Możemy też sobie otworzyć tu tą kieszeń, dostać się do bagażnika albo przewozić jakieś dłuższe przedmioty, jak na przykład narty. Są haczyki, jest dodatkowe źródło światła, więc tak to się prezentuje. Co do moich odczuć, jeżeli chodzi o prowadzenie Cupry Formentor, to powiem Wam tak, no ten układ kierowniczy jest taki responsywny, czyli lekki ruch kierownicą już zmieniamy tor jazdy, ale z drugiej strony nie jest to też jakaś taka mega żyleta. No po prostu prowadzi się dobrze, nawet, nawet bardzo dobrze bym powiedział. Jeżeli chodzi z kolei o zawieszenie, to zestrojone ono jest tak Pomiędzy komfortem a, a dobrym prowadzeniem, czyli nie jest za sztywno, za twardo, ale też y, nie jest ono za miękkie, więc samochód się jakoś tam nie buja, też nawet podczas szybkiego pokonywania zakrętów yy, jest naprawdę dobrze. Ono jest tak sprężyście zestrojone, więc yy, dzięki temu i komfort nie ucierpi, i też yy, możemy liczyć na, na fajne, na dobre prowadzenie. Silnik moim zdaniem sprawuje się bardzo fajnie, jego kultura pracy jest na zadowalającym poziomie. Owszem, te starsze T D I pracowały nieco lepiej, miały nieco lepszą kulturę pracy, ale tu też w zasadzie nie ma na co narzekać. Do takiej normalnej, codziennej jazdy i wcale nie jakiejś y, mało dynamicznej, myślę, że ta jednostka w zupełności wystarczy. No plus taki, że, że niewiele spala, jest dynamiczna, elastyczna. I w zasadzie, w zasadzie to wszystko. Skrzynia biegów to siedmiobiegowy automat D S G. No i jak to D S G pracuje fajnie, przyjemnie. Owszem, ma takiego laga i to głównie jest odczuwalne podczas ruszania. Jak na przykład będziemy chcieli się szybko włączyć do ruchu, to wtedy możemy się troszkę zdziwić. Oczywiście to wszystko niwelowane jest, jak wrzucimy sobie skrzynię w tryb sportowy, wtedy ona już bez takiej większej zwłoki no po prostu działa i, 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 i lepiej, szybciej się będziemy zbierać. Zresztą zobaczcie sami. Teraz dodaję gazu, ona tak potrzebuje chwili, dopiero zaczyna redukować i przyspieszać, a w trybie sportowym ta reakcja jest dużo, dużo szybsza i, i żwawsza. Dostępna była również skrzynia, jest dostępna również skrzynia manualna o sześciu przełożeniach, ale skonfigurowana jest ona tylko z tym najsłabszym silnikiem benzynowym o mocy stu pięćdziesięciu koni. Jeżeli chodzi o widoczność, to w moim odczuciu jest ok. No jak to w samochodzie typu S U V, crossover, siedzimy nieco wyżej, więc mamy lepszy pogląd na to, co dzieje się tutaj na drodze wokół samochodu. No do tyłu jest nieco gorzej, bo ta szyba jest niewielka, ale z pomocą przychodzą nam oczywiście czujniki parkowania, jest też kamera cofania, więc bez większego problemu można sobie poradzić z parkowaniem, czy też manewrowaniem w jakichś zatłoczonych uliczkach. Jednym z takich delikatnych minusów moim zdaniem to jest wyciszenie tego wnętrza, bo mogłoby być nieco lepiej. Tak do stu trzydziestu kilometrów na godzinę jest, jest w miarę ok, no później już robi się głośno. Co do systemów wspomagających kierowcę i zapewniających większe bezpieczeństwo, to tak tylko powiem króciutko. No mamy tutaj asystenta pasa ruchu, oczywiście monitorowanie ruchu poprzecznego za pojazdem, co jak już wielokrotnie powtarzałem, jest fajną sprawą. Jest aktywny tempomat, który utrzymuje nam dystans Przed samochodem, który jedzie przed nami. I to wszystko działa naprawdę poprawnie i w zasadzie nie mam tutaj większych zastrzeżeń. Podsumowując, moi drodzy, Cupra Formentor to taki fajny hiszpański powiew świeżości na rynku. Moim zdaniem bardzo dobrze wygląda, dobrze jeździ. Owszem, jest parę niedociągnięć, głównie chodzi o multimedia, co zostało poprawione po faceliftingu, a tak poza tym w zasadzie no nie ma się czego czepiać. No i sam Robert Lewandowski jeździ właśnie takim samochodem, więc dzięki za obejrzenie tego materiału, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pozdrawiam, cześć!